Będziemy projektować wspólnie z D S D I K kolejny odcinek ścieżki rowerowej w porozumieniu pół na pół. To znaczy miasto wyłoży pięćdziesiąt procent wartości dokumentacji, drugie pięćdziesiąt procent województwo dolnośląskie. W ten sposób chcemy zaprojektować ponadkilometrowy odcinek wzdłuż osiedla Brzostów. Konkretnie chodzi o połączenie od ronda Hutników do ulicy Sikorskiego. W połowie będziemy mijać wybudowany parking przy cmentarzu, tak aby ten odcinek miał połączony. Dlaczego to jest takie ważne? Jeżeli spojrzymy na sieć ścieżek rowerowych, które powstają bądź projektowane są w tej części zachodniej naszego miasta, to po wybudowaniu wzdłuż drogi krajowej numer dwanaście ścieżki rowerowej, wykonanie tego odcinka umożliwi nam połączenie z realizowanym przedsięwzięciem przebudowa ulicy Sikorskiego, przebudowa drogi wojewódzkiej dwieście dziewięćdziesiąt dwa w kierunku na Hutę do miejsca, w którym będzie węzeł zjazdowy z obwodnicy, następnie wzdłuż ulicy Strefowej, wjazd na most przyszły obwodnicy, po to, żeby po rozprowadzeniu dróg i ścieżek rowerowych przy projektowanej i budowanej strefie inwestycyjnej aglomeracji głogowskiej to wszystko w logiczny sposób połączyć. Jeżeli dołożymy do tego również już realizowaną dokumentację z D S D I K, gminą Żukowice i miasto Głogów na przedłużeniu przyszłego węzła w kierunku na Hutę, to sami widzimy, jak w części zachodniej ta sieć ścieżek rowerowych się rozwinie. Przypomnę, istnieje odcinek wzdłuż drogi krajowej numer dwanaście przy ulicy Piłsudskiego, następnie wzdłuż Brzostowa będziemy w tym roku projektować ten odcinek, ulica Sikorskiego i dwieście dziewięćdziesiąt dwa oraz ulica Strefowa. To są już zakontraktowane zadania w trakcie realizacji ulica Sikorskiego, w trakcie uzyskiwania pozwoleń droga wojewódzka. Natomiast projektowane są w tej chwili ścieżki rowerowe i ulice na strefie inwestycyjnej aglomeracji głogowskiej. To w tej chwili się dzieje. Myślę, że w przeciągu dwóch lat cała ta przestrzeń zachodnia otrzyma takie skomunikowanie, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe.